Rada na ten moment Waszego życia. Punkt wyjściowy. Co z tym zrobić? Jaki będzie rezultat podjętych działań? Punkt wyjściowy. Sytuacja wyjściowa w Waszym życiu na ten moment to karta wieża. A więc jest to informacja, że coś dzieje się w Waszej przestrzeni takiego, gdzie nie żegnacie się z czymś trudnym. Słuchajcie, tu jest pokazana energia albo rzeczywiście, i to tak dosłownie, takiego domu, który po prostu wymaga porządku, wymaga, nie wiem, remontu, albo jest to po prostu taka sytuacja życiowa, która powoduje, że wyzwalany jest w Was bardzo silny lęk na podstawie poprzednich doświadczeń. Bo tu mamy trudne doświadczenia. Tutaj mamy coś takiego, że ja do mojego życia kiedyś kogoś mogłam zaprosić, wprowadzić i to była piękna wieża, to był piękny dom, to była świątynia, tak? To była konstrukcja solidna, stabilna. Natomiast ta osoba, która została zaproszona, mogła zrobić niezły burdel i zniknąć, tak? Jeżeli nie taka wersja, to powiedziałabym, że słuchajcie, w każdym razie wszystko sprowadza się do tego, że jest sytuacja lęku. Pokazuje się lęk, lęk przed przyszłością, lęk przed tym, że być może sytuacja się powtórzy, zdarzenia się powtórzą. Wieża, słuchajcie, nie jest kartą mówiącą o tym, że energia jest łatwa. Dlatego, że jednak mamy tutaj trzęsienie, mamy tutaj jakieś zawirowania. Jest coś takiego. Jest coś takiego, jest jakaś sytuacja, która jest dla nas energetycznie po prostu trudna. I teraz, co tutaj z tym zrobić? Bo pewne wydarzenia, czy też pewne okoliczności wyzwalają w nas bardzo, bardzo duży niepokój, tak? Bo boimy się czegoś powtórzyć, boimy się czegoś doświadczyć ponownie, ok? No ale co karty radzą w tej sytuacji? Radzą, żeby pokonywać przeszkody. Radzą właśnie, żeby zmierzyć się, kochani, z tą sytuacją, która wyzwala lęk.
Ja powiem tak, szóstka mieczy jest taką energią, która wskazuje na to, że trzeba z pewnymi tematami ruszyć do przodu i ten bałagan, który tutaj jest, ma być po prostu uprzątnięty przez Was, ale i też czuję, że tu jest jakiś asystent, jest jakiś towarzysz, jest ktoś, kto daje Wam prowadzenie, kto jest, wiecie co, kto jest Waszym sterem. Jest tutaj jakaś istotka i to jest tak, to jest albo Wasz przewodnik duchowy, albo to jest Wasz opiekun, tak, duchowy, albo to jest ktoś ze zaświatów, przyjaciel, zmarły, ktoś, kto ma możliwość za zgodą wyższą zejść do Was i Was prowadzić. Kochani, bo Wy jesteście tu prowadzeni, tak? Wy jesteście tu prowadzeni i powiem więcej. Macie tutaj cztery pary oczu, macie swoje oczy, ale i też macie tutaj oczy dodatkowe, oczy zapasowe, właśnie w postaci tego waszego towarzysza, opiekuna. To też może być ktoś w świecie realnym, to może być przyjaciel, to może być partner, jeżeli macie dobre relacje. To może być też doradca, to może być ktoś, kto jest tą dodatkową parą oczu dla Was, tak? No i teraz to, co jest bardzo, bardzo ważne tutaj, kochani, to to, że nie ma innej możliwości i innej opcji, jak zmierzyć się z tą energią lęku i niepowodzenia. Nie ma innej opcji i nie ma innej możliwości, tak? Musicie się z tym lękiem wewnętrznym zmierzyć, ale wiecie co? Ja nie bez powodu powiedziałam zaufać. Zaufać sobie przede wszystkim. Tutaj są przeszkody. Są. Są, ale najwięcej jest tutaj przeszkód intelektualnych, czyli takiego główkowania. A wiesz, ja bardziej czuję, że Ty tutaj właśnie powinieneś wejść w tą energię intuicji, czyli czucia. Czucia, bo powiem tak, tutaj intelekt bardzo chętnie, bardzo chętnie będzie Ciebie zatrzymywać w miejscu, dlatego że doświadczenia, które były w Twoim życiu, były bardzo trudne. I I tak, i intelekt będzie Ciebie w miejscu chciał zatrzymać. Będzie Ci podpowiadać, słuchaj, skoro to się wydarzyło w Twojej przeszłości, to i teraz się wydarzy. Czyli jeżeli pominiecie intuicję, to będzie Wam o wiele trudniej wyjść z tej trudnej pozycji. Karta również sześciu mieczy mówi o energii odradzania się. Czyli tak, ktoś tutaj, kochani, przyszedł, zrobił Wam syf, ok? Ale teraz rada to jest po prostu tak jak po zburzonym mieście, cegiełka do cegiełki i budujemy miasto na nowo. Macie to szczęście, że jesteście w partnerstwie, kochani, i teraz tak, partnerstwo mi się tu pokazuje, bez dwóch zdań. To może być partnerstwo duchowe, to może być partnerstwo duchowe, czyli właśnie przewodnik, opiekun, ale to może być też partnerstwo w świecie rzeczywistym, przyjaźń czy wsparcie kogoś bliskiego. Tutaj jest taka sytuacja, że po prostu tak jakby jesteście w takiej energii prowadzenia, że Wy jesteście, kochani moi, prowadzeni, doprowadzani gdzieś. Wyprowadzani też usłyszałam z jakichś trudności. Jest tutaj też, słuchajcie, zapalone światło. A więc jest taka też podpowiedź, że Wy nie jesteście tutaj w ciemności. Jest pokazana przez Was energia światła i jest pokazana energia podążania przed siebie. Jeżeli, wiecie, <laughs> nawet jest taka piosenka Góra Lęku, tak? Jeżeli jakieś przeszkody nie da się przeskoczyć, to omiń ją. I to jest właśnie to, że może trzeba ominąć pewne przeszkody. Najbardziej tutaj czuję przeszkody intelektualne, czyli ten strach, ten lęk. Jak to się potoczy? Głupiec oraz arcykapłanka. A więc kochani, idziecie w dobrą stronę, idziecie w dobrym kierunku. Czeka Was nowy początek. I to będzie dobry początek. To jest początek duchowy, to jest początek ścieżki drogi duchowej. To jest też, tutaj jest pokazana także kobieta matka, kobieta, która opiekuje się dzieckiem, ale też kobieta, która wkracza na nową ścieżkę życia. To jest kobieta, która jest bardzo intuicyjna. To jest też kobieta, która potrafi czytać znaki, które jej zsyła wszechświat. A więc czytaj znaki. Czytaj znaki.
Tutaj masz całkowicie nowy start. Po uprzątnięciu bałaganu masz nową drogę, tak jakbyś urodziła się na nowo. Czy urodził się na nowo. I dodatkowo jeszcze zyskujesz wglądy duchowe. Zdecydowanie tak. Także zobaczmy jeszcze tutaj, och, z moich przesłań, zobaczcie, się wysypało. Może coś się ma wysypać, zobaczcie. Ale właśnie, bo wysypały się gwiazdki, czyli macie, popatrzcie, jaką macie piękną ochronę. Porzucenie iluzji samo chciało się pokazać. Przychodzi ulga. Tak, bo to jest ulga. Szóstka mieczy to jest ulga. Przychodzi wyciszenie, dokładnie. Zatrzymanie, ale ja bym tu powiedziała, że zatrzymanie jest w wieży. Przychodzi wyciszenie i ubogi jest ten, kto nie ma siebie. Słuchajcie, jeszcze czuję, że jedną kartę mam wyjąć. Od tej chwili zaczynam uczyć się wyrażać siebie tak, by dbać o własne potrzeby i nie ranić przy tym innych. Więc ja tutaj też czuję, że tu nadchodzi czas wyrażania własnych potrzeb. Dziękuję Wam bardzo, kochani. Zapraszam do rozmów, do czytań, do przesłań, do końca maja są pakiety jeszcze promocyjne. Od czerwca już tych pakietów, moi drodzy, nie będzie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, buziaczki dla Was, całuski i do zobaczenia.